Maturzyści, nie pomijajcie, zobaczcie, jak zrobić takie zadanie maturalne z ciągu, tym razem geometrycznego. Mamy podane A dwa oraz A trzy tego ciągu, a my szukamy piątego wyrazu, no też tego ciągu oczywiście. Co możemy zrobić? Jeżeli masz A dwa i A trzy podane, to przypomnij sobie, że A trzy, trzeci wyraz tego ciągu, musiał powstać poprzez pomnożenie drugiego wyrazu przez pewne stałe Q, czyli iloraz tego ciągu. No to teraz my bardzo mocno potrzebujemy tego ilorazu. Zróbmy z takiego, z tych informacji takie równanie. jedna szósta razy Q daje Ci jedną dziewiątą. I mamy niewiadomą Q tutaj do policzenia. Pomnożę razy szóstkę. Po stronie lewej zostanie mi więc tylko Q, a po stronie prawej mam już sześć dziewiątych. Mało przyjemne, skrócę na dwie trzecie, bo będą mniejsze liczby. Teraz tak, A dwa, A trzy mam, to mogę na piechotę liczyć. Policzę sobie czwarty wyraz, bo czwarty wyraz to jest A trzy razy właśnie to Q. Czyli czwarty wyraz to będzie w moim przypadku trzeci, czyli jedna dziewiąta, jeszcze razy dwie trzecie. Niestety nic się nie skróci, zostaje nam dwa na górze i dwadzieścia siedem na dole, czyli dwie dwudzieste siódme. Teraz piąty wyraz, czyli to, czego potrzebuję w naszym zadaniu, to będzie czwarty wyraz, wyraz czyli właśnie te dwie dwudzieste siódme razy dwie trzecie. No i znów to samo, nic nam się nie skróciło. No trudno. dwa razy dwa to cztery, a dwadzieścia siedem razy trzy to jest osiemdziesiąt jeden. Na szczęście mamy taką odpowiedź, bo jest to po prostu odpowiedź C, czyli można łatwo.
A więcej takich zadań znajdziesz na matmago kropka p l. Sprawdź ofertę naszych kursów do egzaminu ósmoklasisty oraz do egzaminu maturalnego i ucz się razem z nami.